Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale u Synergii Polska. Synergia Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. Synergie Polska to wydawnictwo ezoteryczne. Synergie Polska wydaje karty Tarota, wyrocznie, karty anielskie w języku polskim. Więcej informacji na temat Synergii Polska znajdziecie na dole w opisie filmu. Tam też będą linki do sklepu, ale również i do innych miejsc, w których Synergia Polska jest dla Was, czyli Instagram. I na Instagramie również macie informacje pod tytułem Karta Dnia, również macie karty rady, a także pika kart, czyli wybieracie karty, wybierz kartę i sprawdź. Zatem zapraszamy. Natomiast na TikToku również macie prezentację kart, również macie karty dnia i inne treści, które nie zmieszczą się już na Instagrama, a długość na TikToku jest jak najbardziej ok. Co dalej? Jesteśmy również na Facebooku, a tam jest to platforma, w której również prezentujemy Wam nowości, ale także gdzie Synergia Polska będzie dla Was, tak jak na przykład targi ezoteryczne, czy też festiwale ezoteryczne. Zatem jeżeli jesteście w zainteresowaniu, to zapraszamy, zachęcamy do obserwacji. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją talii kart Tarota, klasyk sam w sobie, z przewodnikiem, który do tych kart napisałam osobiście. Zatem będzie to troszeczkę taka prezentacja z autoprezentacją. Zatem zobaczycie, jak to wygląda, co też w środku. I zobaczcie, mamy tutaj pudełko. A pudełko jest twarde, wsuwane. W środku mamy tutaj wizerunek, powiedzmy, asa pentakli. Tutaj z boku mamy moje zdjęcie i też opis tutaj, co zawiera ów produkt. Tutaj na boku prezentuje się to w ten sposób. I teraz tak, co mamy w środku? W środku jest tutaj as mieczy. Tak się to prezentuje. I teraz tak, karty, które są w zestawie, one nie są tutaj niczym kolorowane, są takie, nazwijmy to, czyste.
Rewers, o którego bardzo często też pytaliście, jak wygląda. Karty są niematowe, nie śliskie, takie powiedziałabym pół na pół. Macie tutaj dodatkowe dwie karty puste. Jak możecie wykorzystać te karty? Po pierwsze, gdy czasem karta się zgubi, możemy sobie właśnie tutaj, nazwijmy to, zrobić tak zwane zastępstwo. Natomiast jeżeli mieliście w swoich zasobach właśnie tarota Ridera Waite'a, tarota Aleistera Crowleya, to też mieliście telemę, która gdzieś tam mogła być w waszym zastosowaniu. Tak samo jak w tarocie snów jest drzewko życia, gdzie czasem właśnie też dodatkowej karty potrzebujecie, to tu możecie taką właśnie kartę, nazwijmy to jako element własny również zastosować. Niektórzy potrzebują tak zwanego strażnika talii i to też możecie sobie to zastosować. Widziałam takie historie, zatem myślę, że są warte uwagi. Jeżeli chodzi o wielkość kart, to powiem Wam tak, one są troszkę mniejsze niż tarot światła i cienia, tak, żebyście wiedzieli wielkościowo, jak to wygląda. I teraz tak, jeżeli chodzi o karty, to za chwilkę zobaczycie, jak one się prezentują, jaka jest pigmentacja. Natomiast chciałabym Waszą uwagę zwrócić również na przewodnik, który napisałam do tej talii. Przewodnik jest skupiony na tym, aby interpretacje były zgodne z wizerunkiem, plus dodatkowe informacje, które mogą Wam pomóc w interpretacji kart i uczeniu się. I mamy teraz tak, tarocistka Agiatis i macie tutaj do jakiej talii. Macie spis treści. I co macie w spisie treści? Czym jest tarot? Tarot, jak zacząć, czas w tarocie, przechowywanie, oczyszczanie kart, tasowanie i wyciąganie kart, system wróżebny, kolory w kartach, mapa znaczeń, karty bramy, BHP tarota, rozkłady kart, wielkie arkana i opisane, małe arkana i również jest tu ich spis. I macie tutaj pierwszą stronę. Przewodnik, który trzymasz w dłoniach, jest nośnikiem informacji, znaczeń, interpretacji kart w połączeniu z doświadczeniem tarocistki Agiatis. Przewodnik wskaże Ci drogę, jak pracować z kartami. Reszta gdzieś tam do Waszego przeczytania, gdybyście byli zainteresowani ów przewodnikiem i kartami. Czym jest tarot? I tu jest tak, tarot jest narzędziem, które wskazuje możliwą drogę. Warto w ten sposób karty tarota traktować jako nośnik informacji niewyrocznie. I też macie tutaj informację ode mnie, jak moim zdaniem warto właśnie traktować karty. Tarot i struktura kart, arkana wielkie, arkana mniejsza.
I macie struktura arkan mniejszych, buławy, żywioł ognia, odpowiada za działanie, pasje, cele, aspekty pracy fizycznej, seksualności. Macie tutaj znaki zodiaku, jakie odpowiada właśnie buławy. Kielichy tak samo, miecze, monety w ten sam sposób opisane. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestie na przykład arkan mniejszych, tak, dworskich, paziowie, giermkowie. W odczycie kart to dzieci, osoby, które się uczą i macie opisane, jak możecie interpretować właśnie karty dworskie, zatem macie te wskazówki. Jak zacząć? I możecie, to pytanie pojawia się najczęściej. Pierwszym krokiem jest znalezienie talii, którą polubisz i macie informację, jak zacząć. Czas w tarocie, jak go interpretować, przechowywanie i oczyszczanie kart. Również macie polecam mój sposób i tutaj jest on opisany. Tasowanie i wyciąganie kart, system wróżebny, kolory w kartach i na przykład biel wnosi niewinność, proces oczyszczenia, na przykład żółty, wyższa świadomość, tak? Mapa znaczeń, która jest tutaj narysowana. I tutaj mapę znaczeń, którą macie, którą warto również samodzielnie stosować, ale zobaczcie, macie właśnie do tego tę książkę. Ta książka, te mapy znaczeń Wam też pokażę. Zatem jeżeli macie blokadę, a jeżeli chodzi o kwestie związane z, no dobra, ale nie umiem odczytać, co to oznacza, to ta książka Wam to właśnie pokaże, tak? Na tej zasadzie. I teraz tak, tu macie karty bramy i na przykład trójka buław jako karta brama, co oznaczać może? Wskazuje potrzebę zrozumienia, iż działania są potrzebne do realizacji planu. Możesz w ten sposób uwolnić się od ograniczeń i zrozumieć, że potrzeby własne można pogodzić z potrzebami innych, tak? I tutaj mamy później dalsze karty bramy opisane. Macie BHP Tarota, rozkłady kart, rozkład kart na trzy karty, co jest na tak, czyli sytuacja jest sprzyjająca, czyli również opisałam pytanie, jak je rozumieć, co jest przeciw, jakie przeszkody pojawią się do pokonania. Karta rada, wskazówki, które pomogą uzyskać wynik i przykładowa interpretacja z kart. I zobaczcie, mamy tutaj asa buław, rycerza pentakli i macie tutaj również trójkę mieczy i tu jest karta pierwsza, co jest za, na przykład czy zmienić pracę, czy ta decyzja w tym momencie pokazuje się jako dobry pomysł działania i co jest za, co jest przeciw, karta rada. I tutaj macie jak łączyć karty w rozkładach i tutaj macie pokazane, jak je łączyć. Tutaj macie karty na każdy dzień i tu jest rozkład. Macie przykład interpretacji tego rozkładu. Macie też rozkład krzyż, krzyż celtycki.
Rozkład partnerski i macie też tutaj opisanego na przykład głupca. I co znajdziecie w tym przewodniku? Symbolizuje początek drogi, a także wewnętrzne dziecko, które kryje w sobie każdy z nas. Jest przepełniony entuzjazmem, jednocześnie nie jest świadomy swojego położenia i potencjalnych zagrożeń, które niesie rozpoczęta wędrówka. Głupiec w prognozie często pokazuje się jako nowy początek procesu. W nawiasie będzie zupełnie inaczej niż myślisz. Jeśli pytamy o rozpoczęcie już działania, to one też ulegną zmianie. Macie podpowiedzi, wskazówki, to co mi ta karta pokazywała. W pozytywie nowy początek, nieświadomość, młoda osoba, dziecko, niespodziewana ciąża, podróże, wędrówka. W negatywie infantylność, postawa Piotrusia Pana, tułaczka, komplikacje, błędne wybory, niechęć do innowacyjnych rozwiązań. Miłość, nowe uczucie, odświeżenie relacji przy karcie zwiastującej powroty, szóstka kielichów. W negatywie niedojrzałość emocjonalna. Zatem tu znajdujecie empiryczne znaczenia. Co to znaczy empiryczne? Z mojego doświadczenia. Natomiast na przykład tak jak z tego co pamiętam przy Królu Buław właśnie się na tym skupiłam, aby Wam coś Wam pokażę. Bo tak każda z tych kart jest opisana. I teraz tak, no chodź tutaj. O, mamy buławy i zobaczcie. Król buław jest charyzmatyczny, to przywódca, działacz. Król buław często symbolizuje osobę, którą znamy, bo bardzo często pytacie, czy to jest osoba znana, czy jeszcze, którą nie poznaliśmy. I tu macie tę informację, że jest to osoba znana. Często symbolizuje osobę z przeszłości. Król potrzebuje być w ruchu, ta potrzeba może być powodem funkcjonowania w wolnych związkach. Jaszczurki, bo tu na karcie w Królu Buław, poczekajcie, coś Wam pokażę. Specjalnie nie ruszałam tej talii, żeby mogła Wam właśnie to pokazać i znaleźć. Tu na początku będzie Król Buław. Na początku. Królowa, Król Buław. Tu są jaszczurki i macie tutaj informację, dlaczego się różnią. Zobaczcie. Różnią się wizerunkiem od tych na giermku buław. Dlaczego? I zaraz pokażę Wam tutaj, jak to, poczekajcie, bo Madzia oczywiście już się zgubiła. Ale to też emocje, moi drodzy. Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Zobaczcie. Król buław i giermek buław. Tu one się różnią. I dlaczego się różnią? I tę odpowiedź najprawdopodobniej możecie znaleźć też tu. Zatem to może być też uzupełnieniem.
Takie mam wrażenie, patrząc właśnie na to. I teraz tak, to macie właśnie na przykład przy Królu Buław, ale nie tylko przy Królu Buław macie takie właśnie dopytanie. Na przykład w odrodzeniu otrzymacie taką podpowiedź. Kartę ta w relacjach nazywam rozwodową. Często ukazuje w prognozie rozstanie, odrodzenie. Zatem macie tutaj podpowiedzi, wskazówki interpretacyjne, tak? I zobaczcie, na przykład ósemka mieczy, żeby dać Wam też informację, że jest ta talia stricte, ten przewodnik stricte pod tę talię napisany. Na karcie widzimy postać kobiety, która ma zasłonięte oczy, jest związana w tle mieczy. Ta karta może mówić o ograniczonych ruchach, nieumiejętności dostrzegania rozwiązań. Mnie ta karta bardzo często pokazuje się w momencie, gdy stosowane są wymówki usprawiedliwiania swojej w cudzysłowie niemocy. Dodatkowo wnosi informację o tym, że wydaje nam się, że nic nie możemy zrobić. Czy na pewno? Na tej zasadzie. Zatem zwróćmy uwagę, ta kobieta stoi jakby wśród tych mieczy. Jej się wydaje, że nie ma możliwości, ale przed nią nie stoją te miecze. Ona nie jest w kółku tych mieczy. Zatem ma możliwości rozwiązania. Warto, żeby zdała sobie z nich sprawę. Zatem to jest w przewodniku. Macie też, moi drodzy, na końcu ode mnie takich kilka słów. Dotarliśmy do końca przewodnika. W tym miejscu chciałabym zostawić kilka słów ode mnie. Pamiętaj, nauka tarota nie kończy się. Ciągle wymaga Twojego zaangażowania i pracy nad nim. Czytaj, słuchaj, oglądaj, bądź ciekawy obrazów na kartach i otwarty na ciągłe ich poznawanie od nowa. Świat pędzi do przodu, ewoluuje, karty tarota również. Dowodem może być rozwój interpretacji kart. Dzisiaj widzimy możliwości pracy zdalnej, kontakty online, a nawet wskazówki co do środka transportu. I tu mamy w nawiasie rycerz buław pokazał mi motocykl, a połączenie rycerza buław z ósemką buław samolot. Ważne, aby pracować z pokorą, bez oceniania innych, nie oceniaj pytań i tak dalej, i tak dalej. Tutaj macie kilka słów o mnie i tym zakończymy właśnie ów przewodnik. I karty, moi drodzy, chciałabym je po prostu Wam zaprezentować, jak one wyglądają, żebyście widzieli, jaka jest pigmentacja kart i jak one są tutaj, nazwijmy to, pokazane, wydrukowane. Gdy potrzebujecie dłuższej chwili, to najzwyczajniej w świecie zatrzymajcie ten film.
Zobaczcie, rycerz mieczy, paź mieczy, no i mamy tutaj dziesiątkę, dziewiątkę, ósemkę mieczy, siódemkę, a szóstkę mieczy. No i to też ma znaczenie, jeżeli chodzi o kwestię, w którą stronę jest ta łódź skierowana. I zobaczcie. Królowa buław, król buław, to są te jaszczurki, o których mówiliśmy. Tu jaszczurki są, a tutaj jaszczurki troszkę inaczej wyglądają. I teraz tak, mamy dwójkę buław, trójkę buław, czwórkę buław, piątkę, szóstkę. I tu są właśnie po kolei te karty pokazane. Tutaj też jest świetnie pokazana różnica pomiędzy piątką a siódemką buław. Dobrze, dziewiątka, dziesiątka, no i mamy kielichy, paź pentakli, dwójka pentakli, a mamy tutaj trójkę pentakli, czwórkę pentakli, a piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka i no tu mamy na odwrót dziewiątka i dziesiątka. Zatem tak się prezentuje i dajcie bardzo proszę znać w komentarzach, jak Wam się przewodnik podoba. Karty, jeżeli chodzi o klasyka, no to pewnie większość z Was już je zna. W końcu w języku polskim. Przypominam rewers i jeżeli chodzi o kwestię, dosyć grube są, moi drodzy, dosyć grube są, elastyczne, takie pół mat, pół śliskie. Myślę, że ślizgać się nie będą zbyt mocno, jeżeli chodzi o kwestię tasowania, natomiast też nie będą takie tępe, gdzie czasem jak jest właśnie taka, nazwijmy to, stickiem pokryta, to trudność jest później przy wyciąganiu, to tutaj tego nie ma. Zatem czekam na Wasze komentarze pod spodem. Do usłyszenia, do zobaczenia już całkiem niebawem.